Cześć, tu Kasia z Mafelo. W tym filmie pokażę Ci, jak przeprowadzić integrację oraz zamówić odbitki w Crystal Albums. Dlaczego i po co taka integracja? Dlatego, że przede wszystkim słuchamy Was, naszych fotografów. Integracja jest i była konieczna, aby przyspieszyć Twoją pracę i ją po prostu ułatwić. Dzięki integracji z drukarnią zamawianie odbitek dla Twoich klientów nigdy nie było tak proste. Możesz dzięki kilku kliknięciom bezpośrednio z panelu Mafelo przenieść zamówienie Twojego klienta i zamówić wydruki w Crystal Albums. No dobrze, pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić, to założenie konta na Crystal Albums, jeżeli jeszcze go nie posiadasz. Aby to zrobić, przejdź na stronę www.crystal-albums.pl. Wyświetli Ci się taka strona. Następnie kliknij Zamów i załóż konto. Po rejestracji w Crystal Albums przejdź na stronę Mafelo, a następnie Moje konto, Ustawienia i zjeżdżając myszką na sam dół wybierz ikonkę Crystal Albums. Przejdziemy teraz do konfiguracji integracji z Crystal Albums. Aby to zrobić, kliknij Skonfiguruj i tutaj uzupełnij dane do logowania do Crystal Albums, email, czyli Twój login oraz hasło. Kliknij Zapisz i czekamy chwilkę, aż się Mafelo zintegruje z Crystal Albums. Jest informacja, że konfiguracja jest poprawna. Możemy przejść teraz do zamówienia naszego klienta. Aby to zrobić, klikamy Sesje zdjęciowe i wybieramy sesję, do której chcemy zamówić wydruki. Następnie w tej sesji klikamy Zamówienia klienta. Zaznaczamy teraz tutaj, że chodzi nam konkretnie o to zamówienie, a następnie klikamy Zamów odbitki zaznaczonych zamówień. Wybieramy ikonkę drukarni i przechodzimy do uzupełniania nazwy naszego zamówienia. Jest ona istotna, bo w przypadku, gdy na przykład wykonujesz sesje przedszkolne czy minisesje i tych zamówień będzie bardzo dużo, dzięki tej nazwie, która jest drukowana na tyle wydruku, będziesz mógł łatwo posegregować zdjęcia, które masz do oddania. Powiedzmy, że u mnie to będzie moje imię i nazwisko. Poniżej przypisujemy formaty odbitek z zamówień do formatów, które chcemy zamówić w drukarni. Czyli krótko mówiąc, po lewej stronie znajduje się informacja, jaki format wydruku zamówił mój klient, a po prawej muszę przypisać taki sam z listy z drukarni. Mój klient zamówił format 15 na 21, w związku z tym po prawej stronie z listy wybieram taki sam. I to samo robię poniżej z formatem 13 na 18. Jeżeli mamy to już dopasowane i nazwę zamówienia mamy już wpisaną, klikamy dalej I mam teraz możliwość dodać odbitki do wszystkich zdjęć z sesji, jeżeli oferuję coś takiego w swoim pakiecie. Aby to zrobić, klikam Dodaj odbitki do wszystkich zdjęć i wybieram format, który przekazuję swojemu klientowi. Powiedzmy, jest to 10 na 15 w jednej sztuce po każdej. Klikam Dodaj. Załóżmy, jeżeli oferujesz tylko kilka wydruków, możesz zrobić to ręcznie, klikając przy wybranym zdjęciu Dodaj odbitki i wybierając format. Jeżeli mamy tutaj już wszystko uzupełnione, klikamy dalej i tu już przechodzimy do potwierdzenia naszego zamówienia. Jak widzisz, oprócz tych wydruków, które przekazuję od siebie w pakiecie, są również te, które dodatkowo przypisywaliśmy na samym początku do zamówienia naszego klienta. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Wyślij do drukarni i czekamy chwilkę, aż zamówienie zostanie przesłane do Crystal Albums. Może to chwilkę potrwać, w zależności od prędkości Twojego internetu. Przechodzimy teraz do strony składania zamówienia. Zostaniemy przekierowani na stronę Crystal Albums i tutaj mamy już możliwość wyboru papieru czy konkretnych ustawień do naszych zdjęć. Załóżmy, że ja chciałabym, żeby do każdego mojego zdjęcia była dodana ramka. Mogę to oczywiście zrobić ręcznie, odhaczając tutaj ramkę, ale gdy mamy tych zdjęć bardzo dużo, możemy to zrobić, że tak powiem, hurtowo. W związku z tym po prawej stronie pozostawiam papier jako jedwab, format pomijam, bo mamy różne formaty zamówione i tutaj mogę zaznaczyć właśnie ramkę, że ją chcę. Przycinanie, czyli czy chcę, aby był pełny kadr na moim zdjęciu, czy pełny papier. Ja ustawię pełny kadr i dam ustaw dla wszystkich. Jak widzisz, tutaj ustawienia się zmieniły i do każdego zdjęcia mam dodaną ramkę i pełny kadr. Po prawej stronie mamy tutaj również informację o ilości sztuk zamówionej odbitek oraz formacie, jaki jest zamówiony oraz kwotę do zapłaty. Jeżeli mamy tutaj już wszystko ustawione, klikamy tutaj do finalizacji naszego zamówienia. Tutaj już jest informacja o tym, jakie mam zamówienia w swoim koszyku. Następnie uzupełniamy dane do dostawy, potwierdzamy nasz wybór i przechodzimy do płatności. Jak widzisz, integracja z Crystal Albums jest banalnie prosta, a dodatkowo pozwoli Ci zaoszczędzić mnóstwo czasu w przypadku mini sesji czy sesji przedszkolnych, gdzie ilość zamówień wydruków jest naprawdę duża. Jeżeli ten film okazał się dla Ciebie pomocny, koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!